Wykup z leasingu, a składka zdrowotna, czyli co ma piernik do wiatraka. Większość przedsiębiorców, gdy tylko słyszą o składce zdrowotnej, włos jeży się na głowie, a na usta niosą się same niecenzuralne słowa. To już kolejny rok funkcjonowania składki zdrowotnej, jako tak w zasadzie dodatkowego obciążenia podatkowego. Ten rok będzie jednak trochę inny niż pozostałe, bo wspaniałomyślny ustawodawca postanowił wprowadzić w składce zdrowotnej pewne i o dziwo korzystne zmiany dla leasingobiorców i przedsiębiorców również. No w końcu! Nazywam się Mariusz Dobosz i na tym kanale dzielę się wiedzą na temat leasingu i bezpiecznego finansowania. Jeśli od 2025 roku czeka Cię wykup samochodu albo innego środka trwałego z leasingu, jeśli tak, to mogę Ci w sumie powiedzieć, że jesteś poniekąd szczęściarzem, bo od 1 stycznia tego roku trochę się zmieniło w wykupie z leasingu, a składce zdrowotnej. Tak, jest tu pewna korelacja, a właściwie to była. Dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak konkretnie wygląda teraz wykup z leasingu, a składka zdrowotna, a jak to było wcześniej. Co dla Ciebie jako leasingobiorcy oznaczają zmiany w składce zdrowotnej pod kątem leasingu? Jakie jeszcze inne zmiany objęły składkę zdrowotną od tego stycznia tego roku? Wykup z leasingu, a składka zdrowotna. Jak było? Do tej pory było tak, że gdy zdecydowałeś się na wykup samochodu z leasingu, a potem jego dalszą odsprzedaż, to musiałeś płacić nie tylko klasyczny podatek dochodowy oraz VAT, jeśli oczywiście jesteś VAT-owcem, ale również składkę zdrowotną płaconą od dochodu ze sprzedaży. Dla nieświadomych tego przedsiębiorców, których swoją drogą wcale nie brakowało, było to niemiłe zaskoczenie. Co? Dlaczego składka zdrowotna? Co ma zdrowie do sprzedaży mojego byłego auta? Był to ewidentny błąd w Nowym Ładzie, bo składka zdrowotna była liczona od dochodu, a sprzedaż swojego majątku nie powinna być dochodem, bo sprzedaliśmy go ze stratą najczęściej, bo wartość rynkowa przecież spadła. Nie muszę chyba mówić, że obowiązek odliczenia składki zdrowotnej poza i tak już niemałym podatkiem dochodowym mocno odbijał się na zyskach. Dlaczego? Bo wysokość takiej składki zdrowotnej wynosiła aż 9% dla przedsiębiorców rozliczających się na zasadach ogólnych, a 4,9% dla rozliczających się na popularnej liniówce. Załóżmy, że jesteś teraz na tej liniówce i sprzedajesz samochód na przykład za 100 tysięcy złotych netto. No to dodatkowo musisz oddać 9 tysięcy złotych składki zdrowotnej, podatek dochodowy w wysokości 19 tysięcy oraz VAT-u 23 tysiące. Przecież to jest kradzież w biały dzień. I jak tu nie kombinować?
Na szczęście są to już stare dzieje, ponieważ przyszedł nowy rok i zrobił porządek ze składką zdrowotną. Od teraz sprzedaż wykupionych wcześniej z leasingu środków trwałych, a więc nie tylko samochodów, ale też na przykład maszyn rolniczych albo urządzeń przemysłowych, nie podlega obowiązkowi płacenia składki. Nie, nie przesłyszałeś się. Taki prezent noworoczny. Czyli od teraz płacimy tylko podatek dochodowy i ewentualnie podatek VAT. A co to oznacza dla leasingobiorców? Na pewno więcej pieniędzy w kieszeni, ponieważ składka zdrowotna w wysokości 9% albo 4,9% to mimo wszystko niemałe obciążenie. Mówimy tu najczęściej o oszczędnościach rzędu kilku tysięcy złotych na takiej transakcji. To bez wątpienia ważne zmiany, zwłaszcza dla tych, którzy korzystają z leasingu regularnie i traktują go jako jedną z form inwestycji. Likwidacja składki zdrowotnej w tej konkretnej sytuacji daje większą elastyczność i swobodę w planowaniu wykupu z leasingu i dalszej odsprzedaży środka trwałego. Zrezygnowanie z obowiązku naliczania składki zdrowotnej przy odpłatnym zbyciu środków trwałych wykupionych z leasingu to nie jedyna zmiana w składce zdrowotnej obowiązująca od tego roku. Kolejna dotyczy podstawy wymiaru składki zdrowotnej, bo od 1 stycznia 2025 zmniejszyła się także minimalna podstawowa składka zdrowotna do poziomu 75% minimalnego wynagrodzenia. I jakby na to nie patrzeć, jest to kolejne korzystne dla przedsiębiorców rozwiązanie. Zamiast płacić teraz minimalną składkę zdrowotną w wysokości 419 zł i 94 grosze, liczone na starych zasadach, czyli od pełnej kwoty wynagrodzenia, czyli 4666 zł brutto, w 2025 roku ta minimalna składka zdrowotna wyniesie 314 zł i 96 groszy. Po prostu pomnożyliśmy 4666 razy 75%, no i razy składkę 9%. To jest więc o 100 zł mniej. Na tym rozwiązaniu zyskają najbardziej ci przedsiębiorcy, którzy uzyskują niskie miesięczne dochody, poniżej minimalnego wynagrodzenia, albo wykazują stratę. A Ty jak oceniasz zmiany w składce zdrowotnej? Czy leasing stał się dla Ciebie bardziej atrakcyjny? Czekam na Twój komentarz. A czy wiecie, że aż 92% osób, które ogląda te filmy, to nie subskrybuje tego kanału? Nie wiem, jak to jest możliwe, ale jeżeli czujesz, że ten film dał Ci wartość, to koniecznie kliknij teraz subskrybuj, a będziesz na bieżąco z wiedzą o leasingu i nie tylko. A ja będę za to ogromnie wdzięczny i pewnie zmotywuje mnie to do nagrania kolejnych odcinków. I to tyle, do następnego kliknięcia. Cześć!